To olbrzymie zwierzę to największe zwierzę występujące w celestynowskich lasach. To łoś. Spójrzcie, jakie duże ma kopyta. Dzięki nim potrafi chodzić po grząskim terenie. Jest samotnikiem, nie lubi towarzystwa. Woli chodzić samotnie po bagnach. Doskonale się tam czuje. Mało kto wie, że świetnie pływa i nurkuje. Dzięki temu nazywany jest królem bagien. Jego dziewczyna, podobnie jak u jelenia i sarny, nie ma rogów, nie ma poroża. Samica łosia nazywana jest klępą.